What do you think about Polish national team?
I think they have a very strong team, very tall. I know Joanna Wołosz. Yeah, great setter. And I think with the height they have and also some great hitters that are also doing very good in Italy. Yeah, they have a very strong team.
It will be difficult game for you?
I expect a difficult game for sure. Yes, for sure.
Na gorąco o Holenderkach, z którymi gramy jutro, a dzisiaj tuż po meczu z Bułgarią. Jak oceniasz Holenderki, Niderlandki niech będzie?
Tak, zespół bardzo mocny fizycznie, w ofensywie myślę, że posiadający dużą siłę ognia, zarówno z środka, jak i ze skrzydeł. Dzisiaj nie zagrała Szlot, jest ich liderka w ataku, za to zagrała Meiners w to miejsce. No widać, że mimo gdzieś tam nawet jakichś kłopotów z kontuzjami, cały czas mają wiele, wiele wariantów, żeby ustawić dobrze, mocno zespół w ofensywie, w ataku.